Dzień dobry. Chociaż już ten dobry dzień się kończy, to będzie następny dobry i wszystkie są dobre. A ja galę Brookfielda wycinam po troszeczku, żeby jakoś to wyglądało ładnie. Jednak na tej 26 wsadzenie gali to był strzał w dziesiątkę. Ładnie rośnie, ładnie się zagęszcza. Ma drzewo potencjał, duży potencjał ma wzrostu i coś z tego będzie. Myślę, że na dziewiątce to by tu na tej ziemi to by to słabo rosło, bo to taka troszeczkę piaszczysta. Tam gdzie jest glinka, no to troszeczkę mocniej rośnie. To już tata wyznaczył rzędy. Jakiego mam tatę? Ja tnę, a tata wyznacza. No niestety, ale powiem wam, że mając pomoc rodziców w domu, niektórzy nie doceniają tego. Ale to jest super. Nikt tak nie zrobi jak tata. By wziął pracownika, tylko patrzy, jak godziny odpierdzielić, fuszera i do domu. A tu się robi samemu i dzięki temu coś zostaje. I powiedzcie mi, na cholerę dokupować tej ziemi. Tu jest ładny kawałek, ale kto to będzie robił? Pies? Te 7,5 obrobić, co ja mam? Mi wystarczy. A córki nie będę pchał w to. Pokiego grzyba. Także to przypilnować, co jest. Obsadzić, zagęścić i wyciągnąć z hektara. I da się dobrze z tego żyć. Wczoraj, słuchajcie, byłem tak w Warszawie, wam troszeczkę tak z tematu zboczymy. Chcieliśmy iść do kina. No ale że towarzystwa się najechało w Warszawie, bo wolna, pracująca niedziela, więc wszyscy ruszyli na hura do Warszawy. Tak jakby dzisiaj miał się skończyć świat. Kupowali wszystko, wszystko co można było wepchać do koszyków. Pełne koszyki. No i tak sobie siedziałem, obserwowałem tych ludzi i stwierdziłem, że jednak my na wsi tu mamy sielskie życie. Sielskie życie. Każdy zestresowany, każdy strasznie taki nerwowy. Nic powiedzieć nie można, bo od razu nerwy na wierzchu. Najchętniej to by łeb urwał. Ale to powód jest taki, że ludzie żyją na pokaz.
Wsiada do luksusowego Mercedesa, BMW, Audi samochód w kredycie, w leasingu lub z wypożyczalni. Jedzie do domu, na który wziął 30-letni kredyt. Będzie spłacał, albo jeszcze jego córka, syn będzie to spłacał. Ślubu z żoną nie ma, bo jakby się noga podwinęła, to żona wypierdzieli kitę, no po co będzie siedzieć z bidakiem. No i tak widzę, że zagoniliśmy się w kozi róg. Dali nam powąchać trochę tych pieniędzorów, co niektórym rozum odjęło. Zapożyczyli się we frankach, w złotówkach na ogromne pieniądze. Jak ja tu rozmawiam z ludźmi, po 1,5 miliona kredytu na dom, bo on musi gdzieś mieszkać, bo musi mieć prestiż przed kolegami i wszystko, co ma, to jest na kredyt, łącznie ze spodniami na dupie i z zegarkiem i z telefonem. No to ja mówię, to jest chore. To jest chore po prostu. To ja jeżdżę starym Audi, nie na kredyt, mieszkam w swoim domu, mam swoje podwórko, mam swoją ziemię, nikt mi tego nie zabierze, a tu któregoś dnia komornik zapuka, do widzenia, idziesz pod most. I co ci ludzie mają za życie w tym mieście? Także uważam, że my tu na wsi jesteśmy szczęśliwcami. Wyjdę sobie do sadu, pochodzę z sekatorkiem, potnę. Jaki mamy piękny zachód słońca. Czy w mieście widzą zachód słońca? Nie, widzą tylko ściany bloków, mury, beton i to wszystko. Tylko tyle, że może to mają bogatsze życie kulturowe, może iść sobie do kina, do baru, ale teraz jechać z Grójca do Warszawy to jest 30 minut. Jestem w Warszawie i też mogę sobie jechać. Tylko po co? Po co i komu? Od czasu do czasu pewnie. Trzeba i na wakacje jechać. A teraz jak się na Facebooku nie pokazujesz, jak nie pokazujesz, że byłeś 4 razy na Majorce, to już jesteś wykluczony z grona kolegów, bo ty jakiś dziwny jesteś. Także świat jest pojebany. I tyle wam powiem. Nikomu się nic nie chce. A jeszcze chciałem takie ogłoszenie parafialne na koniec. Potrzebny jest kierowca na robura z chłodnią do Unifruitu, żeby trochę jabłek powoził. Nie ma komu pracować.
Ja się zaśmiałem do Rafała Przybylskiego. Rafał, ściągniemy Chińczyka jakiegoś albo z Indii będzie jeździł. A Rafał mówi, no bym mu kazał do Częstochowy pojechać, to on by kuźwa do jeziora gdzieś wjechał albo przez las. Widziałem teraz mema, jak wjechał plandeką. Normalnie wjechał plandeką do lasu, bo tak mu nawigacja pokazała. Nie mogli go wyciągnąć. Takim wielkim holownikiem go wyrywał do przodu, ale tak się dotąd jechał, aż się zaparł między trzy drzewa i koniec. Także takich mamy teraz ludzi. Polega na nawigacji tomu, co mu telefon powie i nawigacja. Jedź prosto, no pojedzie. A że jest jezioro, no to by wjechał, by się utopił. Także to jest tragedia. Także ja nie narzekam, że mieszkam sobie tu na wsi. Chociaż miasto zbliża się wielkimi krokami. Nie chciałbym się tego pozbywać, żeby tu gdzieś bloki stały, bo to... No ale to jest chyba nieuniknione jeszcze za 30 lat i ten Grójec tu przyjdzie. Gdzieś ci ludzie muszą mieszkać. W Warszawie już się nie mieszczą, więc tu zaczynają budować i każdy chce gdzieś odpocząć. No ale to tyle. Dobra, jeszcze jeden rządek kończę. I iść do domu. Żonka zrobi kolację. I to z małych rzeczy się trzeba cieszyć, a nie z jakichś tam luksusów, które są ponad nasz stan. Ważne, że dziecko zdrowe, mam żonę, rodzinę i z tego się cieszmy. Tam pieniądze to jest trochę papieru. Dzisiaj jest, a jutro bank bankrutuje, wszystko zabiera i takie życie. Ja coś jeszcze nakręcę pod koniec tygodnia, bo myślę, że jeszcze trzeba jakiś zabieg zrobić. Wegetacja troszeczkę się nam zaczyna bujać i myślę, że przed świętami jeszcze należy coś zabezpieczyć. Także jeszcze wesołych świąt nie życzę, bo jeszcze się spotkamy. To na razie i wszystkim życzę pogody ducha i zdrówka i doceniajcie to, co macie, bo świat, widzicie, stał się dziwny i z dnia na dzień możemy wszystko stracić. Także nie narzekajmy, nie kłóćmy się, podajmy sobie ręce. A widzę, że przed wyborami to tak obrzucają się błotem, że po prostu w Grójcu wszystkie płoty obwieszone plakatami. Ja pierdzielę, to jest po prostu chore. Potem to będzie fruwać po chodnikach, będzie kupa śmieci, kto to będzie sprzątał i to jest ochrona środowiska, bo trzeba się pokazać. Przecież jest internet, można przez internet pokazać. A propos wyborów, jak będziecie szli do wyborów, to Dobrze wybierajcie. Macie swoich znajomych, którzy naprawdę są, których znacie. Weźcie, głosujcie na tych, co znacie. Ja przykładowo mam taką jedną fajną koleżankę z Bikówka, Dorota Niedbała. Niesamowita dziewczyna. Znaczy, no, kobieta no już starsza. Startuje i ja na nią będę głosował. To jest po prostu super, no. I taki człowiek coś może zrobić. A jeżeli kogoś nie znamy, bo ktoś tylko chce się do koryta dostać za te 2000 miesięcznie, kopnąć go w dupę, wypierdatka dziadu. Nie ma. Nie ma. Nie wykazałeś się nic w życiu, do niczego nie doszedłeś, to znaczy, że nic nie zrobisz jako radny, wypierdzielaj dziadu. Ja to tak patrzę. I tyle. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Hej, pa.